Wschód słońca na Holbox to mój trzeci dzień. To jest taki, taki jakby hotelik, można powiedzieć. Tutaj nawet mają temazcala. No i to jest pierwszy wschód, jest jeszcze przed siódmą rano. Ja poprzednim razem, jak byłem na Holbox przez trzy miesiące, to zobaczyłem tylko jeden wschód słońca, który był tak fantastyczny, że po prostu stwierdziłem, że o kurde, to ja przegapiłem wszystkie wschody słońca, jak tak w ogóle można, nie? I, i teraz stwierdziłem, że muszę nadrobić to oprócz zachodów. Buenos dias.
Yes.
I oprócz, oprócz po prostu zachodów słońca, na które się tu wychodzi na plażę i ogląda, no to stwierdziłem, że wschody słońca, muszę zobaczyć wschody słońca, bo, bo wtedy po prostu je przegapiłem. Jestem bliziutko do plaży, to jest tak naprawdę jedna przecznica do plaży. Jakieś no sto pięćdziesiąt metrów, to jest takie najlepiej być tak w granicach stu do stu pięćdziesięciu metrów od plaży. Jak jest dalej, może złapać człowieka po prostu lenistwo. Tutaj na takim wielkim terenie gość ma konie, bo tu są też można sobie pojeździć na plaży końmi. Nie ma teraz tych koni, gdzie się zabiera na noc. To są takie absurdy, bo ten teren, który tu jest, to jest, na którym są te konie, to jest wart jakieś, nie wiem, półtora miliona dolarów na przykład. I tutaj na Holbox ludzie wyjechali, turyści wyjechali, pozostali tylko miejscowi i pracujący tutaj. No i tu już jest plaża. Idziemy na plażę. Biały piaseczek, jak widać, który, który trochę przeszkadza, bo jak słońce świeci, no to, no to razi od góry i z dołu. I to, to, to bardzo razi z dołu. No i tak to wygląda. Wschód słońca na Holbox. Tutaj nigdy nie ma fal. To są mniej więcej, teraz jeszcze, jeszcze ocean jest taki płaściutki, jak jeziorko. Jest i wschód słońca. Tak to wygląda, tak to wygląda.
Proszę, ten to się nazywa Mystic Blue. Można sobie gdzieś tam znaleźć, dam linka w opisie. I obok tego Mystic Blue to jest, jak widać, prawie absolute beachfront. Tutaj ten pasek ziemi to są tereny federalne, tak to w Meksyku jest. Tu jest pusty jakiś teren, na którym nic nie ma. A tutaj jest z kolei teren, który jest do wynajęcia. Jeszcze nie dzwoniłem. To jest teren, który ma, myślę, z cztery tysiące metrów kwadratowych. No i tutaj wielka prośba. Pomysł. Masz pomysł? Pisz, piszcie pomysły. Jest teren do wynajęcia, nie do kupienia, czyli wynająć ten teren i, i co, co tu zrobić? Sezon na Holbox jest cały rok, jest dwanaście miesięcy sezonu. Temperatura wody to może, może spada do jakichś tam dwudziestu dwóch stopni najniżej. W styczniu mogą być noce, które mają na przykład dziesięć stopni, w dzień będzie powyżej dwudziestu, wiadomo. Czasem są wiatry, deszcze padają, ale to jest dość rzadkie. Padanie deszczy to będzie, nie wiem, może cztery dni w miesiącu albo mniej, zależy od sezonu. I co tu zrobić na tym terenie? Pisz w komentarzu, zobaczymy. Może coś bajecznego się tu stworzy. Aha. Fajny domek. Tu jest jedna część, to jest część wspólna, to jest druga część. Taki bliźniak z łącznikiem, z tarasami. Piękne. <laughs> Amazona. Odkryj wyjątkowe dary dżungli. Link w opisie. Niektórzy Meksykanie z wyspy po prostu uznali, że mają bezpłatne wakacje, bo tak jest. Zaczęli grubo imprezować. Mikromuszelki. Holbox to jest taka bardzo prosta wioska, bardzo prości ludzie tu mieszkają, to w większości sami rybacy. W dwa tysiące trzynastym tutaj yy, na przykład jakiś tam sobie pokój mogłem wynająć z łazienką i z kuchnią na miesiąc za, za ile? Za sto siedemdziesiąt dolarów. A teraz w sezonie ten sam pokój kosztuje pięćdziesiąt dolarów na dzień. Także to jest, różnica jest ogromna.
Jak, jak za dużo pieniądza wchodzi do krajów trzeciego świata, to ci ludzie mają, oni, no to jest, to jest inny poziom świadomości, oni mają otwarte serca z jednej strony, z drugiej strony e, są dziećmi, oni są trochę takimi dużymi bardzo dziećmi. Bo dzieci też mają otwarte serca, ale bardzo się boją różnych rzeczy, oni są bardzo podobni. Jakby. Także tutaj na przykład to nie jest tak, że to pieniądze na wyspie to się przełożyły na to, że, że wyspa jest bardziej czysta. Jakby to, to pieniądze w pierwszym momencie jak dochodzą no taki, o jakie cycki szatana właśnie, to opowiada. Tak. Nagle tych cycków robi się po prostu więcej, nie? Tak to wygląda. I tutaj też, jak w Ekwadorze, ja mówiłem, że, że w Ekwadorze yy, poziom bogactwa jest mierzony hałasem, jaki ktoś może wytwarzać. Więc tutaj też wyspa to nie jest tak, że teraz te pieniądze się przełożyły na polepszenie, tylko się przełożyły na dekadencję tak naprawdę. Oni tu nie mają sezonów, nie? Sezon jest trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, więc pracuje się cały czas. siedem dni w tygodniu, trzydzieści jeden dni w miesiącu, dwanaście miesięcy w roku. To jest ich pierwsza przerwa, myślę, od jakiegoś dwa tysiące czternastego, piętnastego roku, gdy jeszcze... Nie, w piętnastym już było dużo, w czternastym jeszcze było znośnie podobno. Także to jest ich pierwsza przerwa. Pierwsza przerwa w pracy. Pierwszy urlop mają, do tego pracownicy w ten pierwszy dzień, jak tutaj pozamykali wszystko, to poszli do sklepu, zaczęli wykupywać wszelkie piwo, jakie było. I się cieszyli, bo mają jeszcze to płatne. Te hotele im są w stanie zapłacić, żeby przeczekali tu, nie wyjeżdżali stąd, bo już są sprawdzonymi pracownikami, lub im dają nocleg i darmowe wyżywienie po prostu, ale im nie płacą, czyli wikti opierunek jest. No i czekają, cenią sobie tutaj pracowników, no bo wiadomo, jak ktoś już jest w stafie hotelu, no to jest w stafie hotelu, nie chce się go zmieniać. No więc mają darmowe wakacje, mogą pić, ale dzisiaj już w sklepie widziałem, były, w jednym były lodówki z piwem, były przewiązane, że można było ich otworzyć, więc, więc nie wiem, bo gdzieś w jakimś kraju wprowadzono, że w Kostaryce, z kolegą rozmawiałem, którego zresztą tu spotkałem, yy, to mówi, że w Kostaryce jest zakaz sprzedaży alkoholu, nie można sprzedawać alkoholu. No. Przed tą główną kwarantanną to trzeba robić też zapasy trawy, bo ze wszystkich części świata, gdzie jest kwarantanna, to mam informację, nie ma zioła, nie ma zioła, nie przywożą. Tam, tam za hotelem jest wejście do hostelu, gdzie on już jest zamknięty, już nie ma żadnych turystów, także nie pokażę. Byłem tam ostatnio, to było takie jakbym, jakbym wrócił, tam się nie, w tym głównym takim social space, gdzie wisiały hamaki, kuchnia była taka mała restauracyjka, to tam się niewiele zmieniło, jakby jest ładniej, ale to pozostało takie same. To było jak dla mnie takie przeżycie, jakbym powrócił do, do scenografii filmu, w którym brałem udział, tak to czułem. Także niesamowite uczucie. A ten hotel wtedy to tak cienko prządł, że po prostu oni go w pewnym momencie zamknęli, bo podczas wakacji europejskich, czyli w głównym sezonie w ogóle yy, nie, nie, nie było sensu. Yy, I oni tu pokój chyba chcieli dawać za siedem dolarów na dobę, teraz jest chyba sto. W ogóle są bardzo drogie hotele też takie, już wtedy były, jest taki Nubes, może dam tam linka. To on wtedy był jakieś trzysta czy czterysta dolarów za dobę już był i miał niektórych klientów, no bo zawsze ten, ten segment luxury zawsze ma, ma swoich, swoich jakichś tam zwolenników i klientów. I zresztą on jest tam położony na samym końcu, tam będę szedł. Tam idę w sumie. Ten gość zawsze tu składował te wszystkie śmieci, nie wiadomo po co, nie? To jest z bambusa. Rewelacja. Co piesku? Co piesku? Tam kolejne hoteliście jest całe wielkie, ogromne, budowane. A tutaj no, są takie mokradła w ogóle. <laughs> Tam podobno jest dziś krokodyl nawet, przynajmniej kiedyś był, bo na innej wyspie obok są krokodyle, byłem, wtedy widziałem. Yy, no to jest, to jest ciekawa wyspa w ogóle. Co znaczy Holbox w języku Maja? Holbox w języku Maja oznacza czarna dziura. I na mapie, jak się popatrzy, jest takie coś jakby czarna dziura z góry. I tam jest w ogóle źródło wody słodkiej, z którego mieszkańcy nie korzystają, bo mówią, że oni to trzymają na taki moment, kiedy nie będzie słodkiej wody, to będą mieli zapas. Meksykanie są bardzo powiązani z pewnymi takimi tworami natury, jak cenotes. To są takie, takie jaskinie z wodami, w których oni się od wieków chowali przed huraganami, które tu nawiedzają. Zresztą wtedy jak ja byłem, to też były tu blisko dość huragany, żaden nie doszedł. No, tak to wygląda, takie mokradła. Jest wiele obliczy tej wyspy, bardzo wiele obliczy tej wyspy. Ja jej całej jeszcze nie schodziłem, ale mam nadzieję, że podczas tego pobytu to zejdę ją całą lub przejadę rowerem, żeby ją poznać kompletnie, całkowicie. W tamtą stronę do Nowego Jorku. Chiropraktyk, sushi.
I medytująca żabka. O, tutaj mapa. Skorzystam z mapy, żeby wyjaśnić. Więc tak, to jest taki jak daszek O M w ogóle. I tak. Tu, to, tu jest, tu jest, tu się znajduje miasteczko, tu prom przypływa z Chiquila stąd. I tu jest miasteczko. I teraz ja idę w tą stronę, jestem może na literze H. Jeszcze nie doszedłem. To się nazywa Punta Mosquito, czyli taki cypel, cypel komara. No i tutaj to jest ta wykrzywiona plaża, która ma jakieś, ja nie pamiętam, kiedyś mierzyłem na Google Mapie dwadzieścia pięć czterdzieści kilometrów. Yy... I tu nie ma już żadnych zabudowań, tylko tu jest jakaś wieża obserwacyjna, na której pewnie będzie można łapać net i, i komórkę w ogóle jeszcze z wyspy. Dzisiaj tu nie dojdę, dzisiaj tylko tu zobaczę. Tu już się zaczynają flamingi. To miejsce się nazywa Punta Mosquito, bo tu nieraz jest tyle komarów, że turystom nie udawało się przechodzić. No i tu, i tu się fale, tu się rozbijają fale, już tak jest, bo tu, tu jest to schowane po prostu. Dotarłem do hotelu Las Nubes, o którym wspominałem, i tu jest taka budka. Tu jest w ogóle taki drogowskaz, nie? Las Nubes, czyli znaczy chmu-, chmury, e, desconexion, czyli rozłączenie. I, i tu jest ta desconexion. <laughs> Nie wiem, czy to się nazywa na, na des, na skateboardzie w ogóle to jest zrobione. Czy, czy tu chodzi o ten kabel, który jest odłączony? Nie wiadomo, nie? Czy chodzi o ten bar, który teraz nie działa. Taki bambus jest tak, tak, tak jak w tym odcinku o bambusach. No z bambusa można wszystko. To jest, to jest tak piękny materiał po prostu. Coś cudownego, co z bambusem można zrobić. A z kolei ten liść, te, te, to drzewo i te liście, one się pięknie ususzają na płasko i na nich malowałem, na nich malowałem obrazki, ale to jeszcze, to jeszcze zacząłem je malować, jak byłem na Key West też w dwa tysiące trzynastym roku, o ile dobrze pamiętam. Tak, na Key West zacząłem je malować. Tak. I na nich rosną takie owoce, które się nazywają winogrona z plaży. No i to jest ten hotel, to jest chyba najstarszy, powiedzmy, ekskluzywny hotel na całej wyspie. Więc myślę, że teraz już są fajniejsze. Ale może ten ma taki klimat bardziej, powiedziałem, powiedzmy, taki rustykalny niż taki nowoczesny, bo nie wiem, jak dla mnie styl nowoczesny jest najgorszym stylem, jaki można wybrać. Obojętnie czy do mieszkania, do domu, hotelu, czy czegokolwiek. Jest to po prostu styl bez duszy, styl nowoczesny tak zwany. Plastic fantastic i tak dalej.
Spa Orchidea. No i tutaj docieramy do problemu każdej wyspy. Proszę. Wielki, ogromny silnik diesla, który po prostu produkuje prąd. Nie wiadomo dlaczego, nie wiadomo dlaczego tutaj, gdzie jest tyle słońca, po prostu panele słoneczne jakby kurwa się jeszcze nie wydarzyły, tylko diesle, w ogóle cała wyspa jedzie na takim ogromnym dieslu, kiedyś się tam wybiorę, pokażę. No, tak to wygląda. Samo jak te samochodziki, dlaczego to jest wszystko spalinowe? No ale wiecie, człowiek to człowiek. Może zasługuje na to, co się dzieje na świecie. To już taka strefa, powiedzmy, wydmowa. Nawet jest napisane, że tu rowery nie mogą wjeżdżać, tylko nie wiem, czy chodzi o te, które się wynajmuje, czy w ogóle wszystkie rowery. I tutaj już te samochodziki też, które można wynajmować, te golfkary, też nie mogą już wjeżdżać. No i to jest taka wysepka, to zależy, jest przypływ, odpływ, to to się jeszcze zmienia. No i w ogóle to się zmienia. Kiedyś tego nie było, tamtej wysepki. A tam? A tam jest. Nie wiem, bo nic nie widzę, ale tam, tam gdzieś, gdzie koniec tego cypelka, to tam jest Punta Mosquito. Niesamowite, że tutaj to dalej jest. Nie wiem, czy aktualne, ale raczej tak. To jest teren na sprzedaż. <laughs> Wtedy też był, ja wtedy nawet dzwoniłem do gościa. Zadzwonię, zapytam się, ile teren. Taki dom na palach tu wybudować, po prostu idealne. Rowerek elektryczny, do miasta jak coś pojechać. Cisza, spokój, zero bullshitu. Coś pięknego, po prostu uwielbiam, uwielbiam takie miejsca. Tutaj jest po prostu taki tysiąc procent introwertyzmu, ale to nawet nie jest introwertyzm, to jest takie, takie zjednanie, kontemplacja, takie wszystko. Tu wystarczy być i dyndać się na hamaku, nic więcej nie trzeba robić, tylko być. Tu wręcz nie należy nic robić, bo robienie czegokolwiek zepsuje ten stan. No i tutaj właśnie, ja nie wiem jak teraz, ale kiedyś to właśnie to jest trylobit, to jest jedno z najstarszych w ogóle e, jakichś takich żywio-, żywioł, jakiś tam pra, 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 który przeżyło wszystkie rzeczy, jakie się wydarzyły na świecie, na, na ziemi. I one, to one czyszczą dno. Ja pamiętam, jak chodziliśmy się kąpać, to trzeba było na nie uważać, bo one mają tutaj takie Mają takie kolce, plus to jest coś, kiedyś kumpel na to, one tak do góry to podnoszą, na to nadepnął. Jestem ciekaw, czy teraz one tu są, kiedy jest tak dużo turystów, wątpię, natomiast teraz myślę, że w przeciągu dwóch, trzech tygodni, jak nie ma turystów, no to one mogą powrócić, to jest bardzo prawdopodobne. Nie chce mi się już dalej iść, na tym etapie zakończę. Tutaj piękny okaz tego trylobita. <clears throat> Tak to wygląda. No, długość czterdzieści centymetrów. Tutaj te konkretne kolce. To ten ogonek mu się rusza. Tak potrafi to postawić do góry, na to można nadepnąć. To jest ostre, każdy z tych kolców jest ostry. To są w ogóle jego, <laughs> jego peryskopy, to są jego oczy, to tutaj. To jest oko i tu jest drugie oko, nie? To jest po prostu taki... Środka nie ma, tu on ma takich ileś odnogów, ileś łap i po prostu chodzi i on, on jest takim filtrem. Zasysa wszystko, ta skorupa to jest, przecież to jest jak plastik, to jest jak z plastiku zrobione. Niesamowite. To jest ciekawa sprawa, to była jakaś taka kałuża, taka jakaś coś. To wyschło i są po prostu setki małych rybek zdechłych. Śmierdzi jak w rybnym na zapleczu. Niesamowite. Na Holbox też żaby się rozwijają w kałużach, jak jest sezon, gdy więcej pada i te kałuże się utrzymują. Żaby są pożyteczne, bo zjadają komary i meszki.